Co się stało, że nie ma pan prawdziwego zarostu?
Kto nie ma? Przecież to jest mój prawdziwy zarost.
Czy to prawda, że zabił pan swoją żonę?
A dlaczego?
No nie wiem, tak mówią.
I jak to? Kto tak mówi?
Ale ja nie mogę powiedzieć, proszę pana, zabił pan czy pan nie zabił?
No nie, oczywiście, że nie zabiłem swojej żony.
Mhm, dobrze. Czy brał pan kiedyś narkotyki?
Jak pani w ogóle mogła pomyśleć, że ja kiedykolwiek mogłem zabić swoją własną żonę?
Ale narkotyki pan brał kiedyś?
Nie, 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 nie.
Nie, broń Boże, bo...
Wie pani co, tylko kiedyś piłem herbatę, ale ptetałem.
Mhm. Mówią, że raz pan otarł się o śmierć po zażyciu narkotyków. Jak pan to wytłumaczy?
Nie no. Wie pani co, no ja się czasem ocieram o śmierć, ale no nie w tym sensie, no. Żebym ja się celowo zabijał, no to już by była głupota.
Co pan sądzi o eutanazji?
Wie pani co, trudno się wypowiedzieć, wie pani co, no ja troszeczkę ludzi na sumieniu mam, ale tylko złych ludzi. I ja uważam, że jeżeli zły człowiek chce umrzeć, to ja go chętnie zabiję.
A podobno pańska matka była strasznie brzydka. Co pan nam o tym powie?
To, wie pani co, była bardzo podobna do pani. Dziękuję bardzo. Dziękuję.